Drodzy Państwo, wkraczamy w zasadniczą fazę związaną z realizacją przedsięwzięcia związanego z budżetem obywatelskim, którego głosowanie będzie w tym roku, a realizacja w przyszłym 2024 roku. To będzie bardzo ważny rok dla budżetu obywatelskiego, ponieważ obchodzić będziemy dziesięciolecie budżetu obywatelskiego. Przez ten czas zrealizowanych było sto kilkadziesiąt projektów, które zgłaszali mieszkańcy i na które głosowali. Ta zasadnicza faza polega na tym, że od 3 lipca do 31 sierpnia przyjmować będziemy karty zgłoszeniowe, czyli ci mieszkańcy z pomysłami na realizację zadań z budżetu obywatelskiego będą mogli te karty pobrać i ze strony internetowej. Od lat strona nie zmieniła się, www.obywatel.glogow.pl, bądź wydrukowane karty w Biurze Obsługi Mieszkańca Głogowskiego Ratusza i naszej filii Biura Obsługi Mieszkańca w Galerii Glogowia. W tym czasie będzie można właśnie na tych kartach opisać wybrane zadanie. Warunkiem oczywiście jest zebranie 10 podpisów potwierdzających chęć realizacji tego zadania. I co najważniejsze, Szanowni Państwo, są zasady, których powinniśmy się trzymać przy określaniu tych zadań, które będziemy chcieli realizować. O nich za chwilę powie zastępca Piotr Poznański. Ja tylko dodam jeszcze, że zachęcając do kontaktu z naszymi pracownikami, bo pomysły mamy przeróżne, ale ważne jest, żeby to były pomysły do realizacji. Dlatego ten kontakt tutaj z naszymi pracownikami w Urzędzie Miejskim jest niezwykle ważny. I już od trzeciego aż do ostatniego dnia składania tych wniosków, czyli do 31 sierpnia, można kontaktować się z poszczególnymi pracownikami, żeby sprawdzić, czy na przykład to jest teren miasta, żeby sprawdzić, czy zamysł, który jest, mieści się w granicach określonych przez zarządzenie związane z budżetem obywatelskim. A przypomnę jeszcze tylko, do dyspozycji mamy w kolejnym roku kolejne 2,5 miliona złotych na zadania realizowane w 5 okręgach, 4 osiedlowych i 1 ogólnomiejski. Są to zadania inwestycyjne, których wartość nie przekracza 200 tysięcy złotych i zadania nieinwestycyjne o wartości do 10 tysięcy złotych. Dlatego jeżeli mamy problemy z określeniem wartości tego przedsięwzięcia czy jego lokalizacją, właśnie warto skontaktować się z pracownikami urzędu. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, jakimi kryteriami należy się kierować? Bardzo proszę Piotra Poznańskiego, mojego zastępcę.
Więc jeżeli chodzi o zasady, to zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej Projekt obywatelski powinien być przede wszystkim zgodny z prawem, tak? Czyli dopuszczalny być przez prawo. Powinien być zgodny z zadaniami gminy Głogów, czyli zgodny z ustawą o samorządzie gminy. Powinien być zlokalizowany na takim terenie, gdzie będziemy mieli możliwość wykonania takiego projektu, czyli nie będzie mógł być zlokalizowany na przykład na terenie prywatnym, bądź też na przykład spółdzielni mieszkaniowej, bo to te projekty wyklucza. Być ogólnodostępny. Bardzo ważna kwestia. Projekty, które realizujemy, które mogą być zgłaszane, muszą być ogólnodostępne dla ogółu mieszkańców naszego miasta. Być możliwy do zrealizowania w ciągu jednego roku budżetowego. To się wiąże z tym, że tutaj nawet po kwocie widać, że projekty do 200 tysięcy złotych to powinny być takie projekty, aby w ciągu jednego roku i pod kątem dokumentacyjnym, i pod kątem realizacji mieć możliwość od stycznia do jesieni takie projekty wykonać. To jest bardzo, bardzo istotne. Być możliwe do wykonania pod względem technicznym. Kolejna rzecz to taka, że powinien być tak zaplanowany, aby uwzględniać osoby niepełnosprawne i wyłączamy z kolei z procedowania te projekty, które nie spełniają wymogu celowości. My już od jakiegoś czasu, od kilku lat taki wymóg, taki zapis w uchwale mamy, ponieważ gdyby doszło do tego, że obok siebie wnioskodawcy by chcieli zbudować na przykład dwie siłownie identyczne, takie same, jeżeli chodzi o funkcjonalność, to wtedy zespół konsultacyjny zarekomenduje, że projekt jest po prostu niecelowy. Wyłączone są kwestie związane z wykonywaniem dokumentacji projektowej. Nie można składać projektów, które polegają tylko i wyłącznie na przygotowaniu dokumentacji projektowej i wyłączone są także projekty, które mają charakter komercyjny, czyli są nastawione na przynoszenie, generowanie przychodów. Powtarzam za panem prezydentem, że tutaj jako służby Urzędu Miejskiego wszystkim mieszkańcom, którzy mają pomysły, możemy pomóc, przelać to na papier, aczkolwiek formularze z każdym rokiem są bardziej proste, natomiast nasza pomoc tutaj jest, proszę dzwonić, proszę kontaktować się z nami przez maila obywatel@glogow.un.gov.pl.
Jeszcze dodam tylko, że te wszystkie projekty na bieżąco w trakcie tych konsultacji przez okres wakacyjny do końca sierpnia będą weryfikowane przez naszych pracowników. Później po zamknięciu już <clears throat> tego okresu wpływania wniosków przez cały wrzesień <clears throat> nasi pracownicy będą sprawdzać te projekty, czy one są dobrze, zgodnie z przepisami przygotowane. Następnie na początku października spotkamy się z Państwem, dziennikarzami, żeby za Waszym pośrednictwem przekazać mieszkańcom dalsze prace, czyli jak, gdzie będziemy głosować, w jakich terminach. To wszystko na początku października znów przekażemy, przypominając niejako o tych wszystkich procedurach. Teraz skupiamy się na wymyślaniu świetnych projektów, opisywaniu ich na formularzu zgłoszeniowym i zebraniu 10 podpisów. Takie projekty należy składać tutaj do urzędu, do Biura Obsługi Mieszkańca i do naszej filii w Galerii Glogowia, w tych miejscach, gdzie można pobierać też blankiety. Zatem oczekujemy na świetne pomysły, świetne wnioski, które później będziemy mogli sprawdzić i poddać pod głosowanie przez mieszkańców. Czy jakieś pytania?